Piątek z błogosławioną Marią Karłowską.
O pracy ciąg dalszy. Czytanie Pisma Świętego i rozmyślanie nad nim potrzebuje czasu, wytrwałości i wewnętrznego usposobienia. Czytać trzeba z największym uszanowaniem, z pokorą, wdzięcznością i ślepym posłuszeństwem dla Kościoła Świętego. Z wyraźnym celem poznania słów Bożych i wiernym zastosowaniem do nich życia swego. Czytanie to trzeba poprzedzać modlitwą, a nie czytać dla próżnej ciekawości. Czytać mało naraz, na przykład jeden rozdział albo i mniej. W każdym rozdziale wybrać jeden wiersz, mający służyć za przedmiot rozmyślania. Nie czytać tu i ówdzie na los szczęścia, czytać porządkiem, rozdział po rozdziale. Jeżeli się nie znajduje od razu odpowiedniego przedmiotu na rozmyślanie, szukać, żebrać światła, póki się nie znajdzie. Czytaj księgi Tomasza Kempis. Rozmyślać o tym, jak to światło zastosować do własnego życia. Wziąć odpowiednie postanowienie na ten dzień. Prosić o łaskę do wykonania go. Z wieczora w południe zdać sobie sprawę w rachunku sumienia, czy i jak się postanowienie wykonało. Kilka razy w ciągu dnia wiersz powtórzyć, rozmawiać o nim z drugimi na rekreacjach.